Hej, hej, hello ludzie!
Witam serdecznie.
Tutaj celeb55
Oraz sekarthis.
i wracamy do naszej serii.
Might and Magic Clash of Heroes.
Jest, i teraz wczytuję pół godziny.
Tak, w ostatnim odcinku zdobyliśmy jednorożce.
Które lepiej wyekwipować.
Tak, ponieważ jednorożce są jedną z najbardziej OP jednostek tej frakcji. O ile nie najbardziej OP jednostką tej frakcji. Co tłumaczy, dlaczego jest ukryta.
Nie. Nie nazwałbym jednorożców OP. Denerwujące, ale mało jednostek naprawdę zasługuje na OP, jak wszechmistrzowie.
Oh boy. Mistrzowie.
Okej, tej walki nie lubię. To jest gimmicki walka.
Tak.
Chcesz powiedzieć? Udawaj enta, dajesz. Udawaj enta. Twigglyf.
A więc masz zamiar powstrzymać wojnę pomiędzy elfami i ludźmi, tak? A jak chcesz to zrobić bez pomocy drzewców? Udowodnij w bitwie, że jesteś strategiem, a dołączę do twojej sprawy.
Oh god.
Siła drzewców posłużyłaby mojej sprawie, Twiglifie. Przyjmuję wyzwanie.
Wszystko. <laughs> Widzę, że też masz problem z czytaniem jak ja. <laughs>
As always. To jest gimmick i walka, która polega na tym, żeby wytankować te drzewce.
Co zwykle nie jest problemem, tak, znaczy zwykle jest problem, ale sądząc po tym, że dostaliśmy właśnie smoki przed ryj, to będzie proste.
Tak, musimy zniszczyć te drzewce, albo je wytankować, albo jeśli nas uderzą, to zniszczyć ich pozostałości.
Gra stanowczo nas za bardzo lubi, bo dała nam dwa smoki idealnie przed drzewcami.
I to wtedy jest okej. <laughs> Kreeth, Celeb, my friend! Dragons here!
Może nagroda za zrobienie tyle ścian w poprzednim odcinku. Teraz musimy tylko dostatecznie dobrze... To tak naprawdę wystarczy tylko przeżyć, nic więcej, nie zadać damage'a, nie nic. No, choć można je pokonać, I guess.
No grunt, żeby się ich pozbyć z pola bitwy.
Im więcej ścian, tym zabawniej.
Im więcej ścian, tym lepiej.
Jest. I na tym Norosy się nie pojawiła, byłyby nawet niezłe do tankowania tego. Dobra, nie ma sensu, koniec tury. Nie muszę już nic robić. Wygraliśmy. Poza tym lubię tą ścianę, to znaczy tą dziurę tutaj. Taka casualowa.
Tylko pamiętaj, że te enty będą zlinkowane.
Wiem, wiem, ale i tak mam zbyt dobre ściany po drodze. O, dobra, silnieje się trochę.
O wow.
Nailed it! <laughs> What you got, bitch?
<laughs> GG easy.
<laughs> Didn't even break a sweat. Okej. Next.
Next.
Powoli się zbliżamy do bossa.
Dobra robota, elfko. Ja i moje bracia oddajemy się pod twoje rozkazy.
Enty. Enty to drugi czempion i ostatnia jednostka, którą zdobywamy. Enty są trochę irytujące. Mają troszkę więcej siły niż smoki, chyba tam o 10 na piątym poziomie, ale ładują się dłużej i po walnięciu wroga wysysają z niego HP.
Tak, i to jest bardzo denerwujące, bo kiedy oni wysysają HP, to my się leczymy wtedy.
Ale to też jest irytujące, dlatego ktoś się, ponieważ są cztery pola, których nie można w ogóle ruszyć z pola bitwy. Nie można ich przesunąć do przodu, w prawo, w lewo, nigdzie.
Tak.
Tam, gdzie walnęły, tam zostają, nawet jeżeli przed nimi jest wolne miejsce. Spójrz! Gryfici zaraz zetrą się z naszymi braćmi elfami. Gryfici.
Gryfici.
I mamy starego znajomego, który się kampi.
Ej!
Dwie nagrody, dwa nagrody, ja. I to chyba
I chyba nie mamy już. Tak, został nam tylko mag. Kaflion? On był?
Kaslun. I teraz będziemy grać z Varkasem. Czy my chcemy spoilować Varkasa?
Nie, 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 nie spoilujmy.
Varkas umiera! <laughs> To jest najlepszy spoiler. Po prostu byle jakie imię albo nazwisko umiera. Już. Okej, what is this shit?
This is life. Dlaczego Varkas zaczyna walkę? To jest takie mylące, kiedy ty zaczynasz walkę drugi i nadal jesteś na dole. To takie... Well... Okej.
O, patrz, dało się. Nie ma! Ściana za ścianę. Mogłem poczekać z tym. Fuck.
No, mogłeś z tym poczekać, bo konni, a wszyscy wiemy, jak działają konni.
Czekaj, zrobię jeszcze to w takim wypadku. Nie, nie to, tylko o to. Będzie więcej mocy.
More power. Do it.
Czekaj, myślę nad czymś.
Przydałoby się nam parę ścian.
No właśnie, chcę tam zrobić ścianę. Wiem, co zrobię. Tego niedźwiedzia położę tu. Tego niedźwiedzia położę tu. I naładuję to.
I się zrobi ściana. Wtedy, kiedy wróżki wystrzelą.
Aha.
Jej, genius.
Oh god! Ten koleś. He mad. He mad bad.
Och, Varkas.
Chociaż mogę zrobić tak. Ja to zrobię tak. Tak i teraz bierzemy to. What am I doing?
Well...
W sumie trochę nie lubię tego, że jedno... Nie tyle nie lubię... Ja to rozumiem, ale... Dziwnie się czuję, kiedy używam jednostek, które nie mają pełni swojej siły. Na przykład widzę tego jednorożca, który ma 9 powera i takie what the fuck.
Tak, za dużo graliśmy na multi i się przyzwyczailiśmy do pełni sił jednostek.
Ba, nawet streamowaliśmy trochę multi.
Tak. No i oczywiście konny wszystko wytankował, nawet tego nie poczuł.
Hate!
Takie... Dost thou even pray, rogue?
Nie podoba mi się to, co się tutaj dzieje. Oh shit.
Wiesz co? Przydałoby się naładować tego smoka w ekspresowym tempie.
Will do. Spokojnie, will do. Zaatakuje jednorożec na tej turze, przez co smok nam obniży.
I się tak.
Tak. Yes.
Opadnie nam. Yes! O mój Boże! Tyle ataków.
Ty. Słyszałeś o ścianach, kompie, troszkę? Proszę? Please? Nie?
Nie wiem, co to ściany.
Pist.
Ej, nawet ładnie walną, jak na ten poziom.
Trochę szkoda, że Varkas... Chociaż... Nie, może lepiej tego nie <laughs> powiem. Ale nie, inaczej. Trochę szkoda, że prawie każdy wróg, którego spotykamy, nie ma żadnego ulta swojego.
O mój Boże.
Może... Nie straciliśmy prawie w ogóle HP. LOL. Okej, tracimy. Okej, traci... Dobra! Au.
A, ta, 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 ta.
O!
Strzała teraz? W anioła?
Fuck.
Scumbag mode?
Tak, why not?
Bo by doładował w następnej turze.
Zdaję sobie z tego sprawę, Skartisie. I wiesz, że nie lubię, kiedy pod moim domem jest anioł naładowany. Do widzenia! Won z mojej posiadłości.
Ten anioł taki. Czy słyszałeś słowo Elrata? Nie! Pff.
Welp. Następna tura będzie ciekawa.
Następna tura będzie owocna.
Au. Wygramy to w następnym ataku. O wow! Dobre posiłki, ziomuś. I ziomeczek.
Well, no kto by się tego spodziewał, że akurat tam pójdzie ten atak.
Komputer nie wie, że powinien robić ściany przed takim smokiem. Oh shit. Shit is hilarious.
Well...
Patrz, jestem komputerem!
<laughs> Ja też tak potrafię.
Chyba można sobie odpuścić następną turę.
No, zdecydowanie, bo tak naprawdę co zrobisz? Wezwiesz posiłki tylko i nic. No chyba że z tymi posiłkami spadłyby dwa niedźwiedzie na tamte niedźwiedzie, żeby można było zrobić fuzję, ale to i tak bez sensu. Well, close enough.
<laughs> Usuwanie ścian! No dobra.
Chyba Akademia ma artefakt, który powoduje, że kiedy usuwasz jednostkę, to dostajesz manę w zamian.
Jak usuwasz ścianę chyba, a nie jednostkę.
Wydaje mi się, że to też do jednostek jest.
Patrz, konny mu spadł z białym, idealnie pod kolor. Przed smokiem. E kurczę, to ciekawe. 1 HP. 41. Łeb, o, jeszcze 13. <laughs> W sumie, gdybyśmy go wcześniej zranili, to chyba i tak byśmy go pokonali w tej turze już.
No.
Nie wiem.
I tak byśmy mieli strzałę chyba w tej turze już, więc...
Chyba można pokazać te asenty w akcji. O, chwila!
O, w sumie.
Story.
The young elves are determined to stop this meaningless war, risking everything to try to call a truce between these once peaceful neighbors.
Pan Su.
Clash of Hentai.
Widziałeś ten convenient censoring?
Zatrzymajcie się wszyscy, opuśćcie broń!
O, pokonamy na polu bitwy przez młodą dziewczynę. A niech to! Sir Varkas czeka na twe rozkazy, elfko. Mów.
<laughs> Padnij na kolana.
Bend over.
Mistrzu Varkas, a nie mistrzu Varkasie. Powinno... Ach. Mistrzu Varkas, czemu podniosłeś miecz na moich ludzi?
To wy zaczęliście. Nasze wioski po drugiej stronie rzeki zostały zaatakowane, a ich pola zniszczone. Nelir?
Kłamca! To wy zabiliście mądrego Lasira, jej ojca, razem z jego braćmi. Nie, byłam tam tego dnia. Nie zaatakowali nas ludzie, tylko demony.
Demony?
Padliśmy ofiarą okropnych kłamstw. Musimy głosić prawdę, zanim nasze ziemie pogrążą się w wojnie.
Spójrz na tego psa.
What am I doing here?
Ech, nawet jeśli ci uwierzą, niewiele to znaczy. Imperium Gryfów szuka zemsty.
We are out for blood.
Na rozkaz hrabiego Carlyle'a wysłałem tych ludzi po pierwsze ziarno.
Pierwsze ziarno, ono jest święte. Z niego wyrastają kolejne pokolenia naszych drzew.
O, naprawdę? Mają zamiar je zniszczyć.
Shit's bad.
<laughs>
<laughs> Ta mina. Nasylane, nie!
Blask dostała od Varkasa. Jeśli nie pośpieszymy, może ich jeszcze powstrzymamy. Jeśli się pośpieszymy, tak. Przepraszam, wypełniam tylko rozkazy. I pobiegł. Wait, a tu jest co? O, zagadek! Tak, więc zagadek! Moi ludzie są gotowi do bitwy. Jestem rozczarowany, że nie będziemy brali udziału w żadnej bitwie. Ja tęsknię za walką. Wiesz, kiedyś byłem niezłym strategiem. Moją specjalnością były bitwy zagadki. Wspaniale, spróbuj mnie tam pokazać w jednej turze, to będzie trup starting nad światłą siłą.
Szybciej!
Tak! O, okej. A, i tak przy okazji, to już jest końcówka tej kampanii.
No tak 2/3. What do we do?
Jak to usuniemy, wszystkie żółte elfy pójdą.
To się zrobi ściana.
One pójdą na górę, odsłaniając tam jednego niebieskiego. Chyba tak zrobię, czekaj. W razie czego szybko nam pozwoli gra ponownie to zrobić. To się uda.
Ale to chyba będzie tyle, tak.
Yep. Kurna, uwielbiam te zagadki, są świetne.
Wrum, wrum.
Czy one przejdą przez to? A i tak smok walnie. 69, idealna liczba.
Przejdą, bo siła jednostek jest na 5. poziomie chyba tutaj.
Chyba nie mówiliśmy o specjalnej w ogóle tej zdolności smoka, że właśnie pozostawia ten kwas.
A tak. I niszczą jednostki, bądź też ranią jednostki, jeśli jednostki są naładowane, ale stoją na tym kwasie.
Tarararam. Udało się. Dobra robota. To zwycięstwo warte jest nagrody.
Masz tutaj trochę drobnych.
Wezmę zamiast jednorożców trenty, drzewce. Tak swoją drogą, to jest chyba najpotężniejsze ustawienie, jakie można mieć, jeżeli chodzi o te dwie jednostki. Dwa czempiony po prostu.
No.
Na multiplayerze.
No tak, tak.
Trochę zraniłaś moją dumę, Noweno. Nie spodziewałem się, że tak szybko rozwiążesz. A chcesz może... Dawaj ty! Tym razem cię powstrzymam.
You shall not pass.
Lubię fakt, że on ma 10. poziom.
Oho.
Okej, what the fuck is going on here? Jeżeli usunę to, zostaną nam tylko 3 wróżki.
Nie, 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 nie. Tego niebieskiego po drugiej stronie, bo dwie ściany się wtedy zrobią.
Zgodzę się.
To mamy 4 ruchy.
Położę to tu, usunę żółtego elfa, odsłoni nam się ta.
Mhm. Tak.
Mamy 3 tury, idealnie. O mój Boże, pamiętam, że dłużej na tym siedziałem kiedyś. My to za pierwszym razem robimy teraz. To mi...
Jej. Bez ściągania.
Ty patrz w ogóle NTOP, jedna tura ataku. <laughs>
To jest wkurzony end.
To jest najsmutniejsza rzecz. Walnąć za jeden czempiona i go zniszczyć.
Tak. Ale wiesz, co jest smutniejsze? Walnąć wroga za jeden i go zniszczyć, bo jest się pewnym czempionem.
O, tak, tak. To jest słaby czempion, jeżeli chodzi o jego moc przebicia, ale jego pasywka, holy shit. Masz umysł tak bystry jak twe strzały, Anumeno. Dobra robota. Korzenie wyczerpania.
Zsierz więcej!
Korzenie... Jep, to jest bardzo dobry artefakt, zgaduję.
To jest dobre, bo im więcej walniesz entem, tym więcej on zsie, a to podwaja jeszcze ilość, więc jeśli będziesz ssał 5 co turę, to zsiesz 10.
O. Mów.
Zwycięstwo nad Sir Varkasem było imponujące, ale wiem, czemu jego strategia zawiodła. Czy pozwolisz mi przetestować moją teorię w małej bitwie? Chodź, Sir Natanosie, sprawdźmy teorię w praktyce.
No to nosie. Oj, nosie! <laughs>
Natansonie, przepraszam.
No, <laughs> ksiądz Natanek.
Natanson.
Okej, what is going on here?
O, patrz, mamy smoka. Ale on zaczyna.
Jak zwykle.
Well.
Mogę usunąć tą żółtą, przez to usunę obu zielonych. I przy okazji wytankujemy tych trochę.
No, do it.
Okej, teraz mamy... Jezu, ile niedźwiedzi, tak! O!
Even more.
Mógłbym wykorzystać te rusałki do czegoś innego, ale... Nie.
Myślę, że lepiej jest załadować smoka, tylko pamiętaj, żeby nie zrobić ściany.
Like that? Please don't do it.
Ile razy my się daliśmy na to nabrać?
Low levelowe nuby byliśmy. Teraz jesteśmy nowicjuszami wyższej rangi.
Niepowstrzymani! Wiem, co mógłbyś zrobić.
Teraz rozumiem.
Ścianę z niedźwiedzi teraz.
Ale nie chcę ściany z niedźwiedzi, wiesz jak chcę zrobić? Ja chcę zrobić to. O.
O.
Kurczę, źle to obliczyłem.
No właśnie, gdybyś mnie posłuchał, doładowalibyśmy smoka.
What? Prawie zrobiłem ścianę, nie zagaduj mnie, co?
O, przepraszam.
Przepraszam, że żyję. Ej, FPS-y? Okej, FPS się uspokoiły.
Please no FPS.
Ostatnio mieliśmy problem z nagrywaniem tego, bo FPS cały czas spadały z jakiegoś powodu. Tak jak teraz!
Nie.
What the hell? No! No! Meno, no, no, gusta, no! Chwila, chwila, spokojnie, ja to ogarnę.
Okej, włączyłem od nowa nagrywanie. Jest cool, jest cool.
Najgorsze jest to, że nie wiadomo, dlaczego te FPS-y tak spadają.
To na pewno to nie jest problem miejsca na dysku, bo już to sprawdzaliśmy.
Procesor raczej też masz w porządku, RAM też, więc I don't know.
No nie według Nvidii. Nvidia teraz...
Nvidia.
Nvidia. Zaraz stracimy smoka.
Well... Get your groove on, soldier.
Chyba...
Tak, postaw.
Dlaczego mi to robisz, komputerze?
Komputer cię hejci.
Będę tak odświeżać co 5 sekund, mówię ci.
A potem 200 filmów na dysku. Każdy po sekundę.
Yes. 2 FPS, you gotta be fucking kidding me. Nail.
Nie. Moje FPS-y mi spadają.
Czy ten koleś... Ja już nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc. Są takie lagensony, że nie wiem, co się dzieje.
I don't even. Nie martw się, Celebie, jeszcze tylko parę tur. Wytrzymaj.
Doczłapałem się do linka.
You must.
O, więcej link.
You must resist.
Ty, nagle działa. LOL!
O.
<laughs> Samo się naprawiło, okej. Skończyło się miejsce na dysku, teraz po prostu minusowe mam miejsce na dysku. Tak swoją drogą, jeżeli ktoś się zastanawia o te cyferki, które tu się pojawiają, to jest leczone zdrowie od kapłanek.
Ano. Zawsze każde leczenie i każde...
Kapłanki...
Właściwie nie, obrażenia nie, ale leczenie zazwyczaj jest tam pokazywane.
Tyle ścian przed tymi biednymi rusałkami. Za co?
Rusałki takie, no, please, no.
Ten koleś. Ten NPC, so good.
O, tam ma smoka, pewnie go naładuje, walnę tam ściany na zaś.
Jep, niestety tak naprawdę myślą komputery w tej grze. Oh shit.
A potem takie, what the fuck, on ma smoka po lewej stronie. O.
Widzę tą strzałę, która <laughs> Matrix psia krew.
Matrix. Właściwie to jest już po walce.
Chyba. Nie wiem, cieszyłbym się, biorąc pod uwagę, jak to działa.
No wiesz, gdyby gra ci normalnie chodziła, to już by było dawno po tej walce.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ne, ne, ne.
Nie, nie, nie.
Kąpie, poddaj się, po prostu będzie szybciej.
Wyjdź z gry, kompie. Rage quituj.
Jeszcze usuwa sobie jednostki. I patrz, weźmie jeszcze tego sprzed smoka.
Tak.
Nie, nie wziął.
O.
A szkoda.
On chyba tego nie wytankuje. Tego smoka. Nie ma szans na wytankowanie go.
Nie wiem. Zależy, jaki będzie bonus. Jep, nie wytankuję tego raczej.
No i dobrze, bo potem byśmy oglądali strzałę w slow motion znowu.
Ej, przynajmniej dobrze widzimy animację smoka atakującego. Ulala!
U mnie to jest trochę slideshow.
Yeah!
Na tym slajdzie smok wzbija się w powietrze. Na tym slajdzie żyga.
<laughs> Please, next! Next! Yes!
Next.
Okej. To by było na tyle w tym już niszczącym się powoli odcinku Might and Magic Clash of Heroes.
Of Lux.
I wiosnę wczytywanie racz im dać, panie.
A tak, więc...
Bo światło Szelerata zawsze mi świeci. O wow.
Wczytuję, wczytuję, wczytuję. I nagle wszystko wybucha.
No.
Dalej.
Wygląda na to, że razem z Varkasem trochę zardzewieliśmy. Przydałoby nam się kilka rozgrzewających mięśnie pojedynków. Chcesz się ze mną siłować, elfko?
Zapasy.
Nic mnie nie obchodzi, co mówią u nas o elfach. Jak dla mnie nie wyglądacie na istoty znające pojęcie honoru. Wyglądacie czy nie wyglądacie?
Wyglądacie. I casualowo sobie odbiegł. Mami help.
Zadzwoń!
<laughs>
A więc to było na tyle.
Bye.
Bye!